Cześć. Kolejny tydzień, kolejne zakupy. Roszponka, rukola, miks sałat. Oczywiście dwie paczki będą jajek. Skyr, 4 opakowania kupiłem teraz. I dwa jogurty. Kefiry, przepraszam, kefiry. I mięso z indyka, bo mi podpasowało, dosyć spoko jest. Pomidory. I jeszcze to w plecaku banany. Ogólnie przyprawy kupiłem sobie różne. Cynamon, papryka, taki po prostu mielony pieprz. Mam, ale mam w ziarnach. I kupiłem sobie piratki, bo to jest chude mięso jest. I ostatnio byłem, to się troszeczkę pomyliłem, bo wziąłem też z tej firmy, tylko teraz to jest ten 60 gram białka na 200 gram. To jest ten z podwyższonym białkiem. To po prostu mi się nie ten wzięło ser żółty. Ale trudno. Mąka orkiszowa pełnoziarnista. Ziemniaki. Sól. I udało mi się jeszcze ogarnąć. Rzeczywiście ta sól to jest na rok albo na dłużej u mnie, bo to już jest. Tu mam coś w tym, co udało mi się kupić. Proszę Państwa, tak zwana srajtaśma. 24 rolki za dwie dychy niecałe. Więc super cena. I to jest ten miękki, delikatny papier. Oczywiście mam trochę rzeczy z poprzednich zakupów, więc to takie były bardziej uzupełniające zakupy, więc i to tyle. Tak mniej więcej wam pokazuję, co kupuję, co jem, żebyście widzieli. I narka, cześć, pa.